Hi friends! Witam Was bardzo serdecznie. Bardzo serdecznie w odcinku na moim kanale. Właśnie zrobiliśmy sobie y, wodę z truskawkami, bo będzie nam to <laughs> bardzo potrzebne. Słuchajcie, ja jestem po prostu taka excited. Ja mam taki świetny dzień. Gdybyście ktoś pytał, dlaczego mam taki świetny dzień, to dlatego, że właśnie zaczynam swój sześciotygodniowy urlop. Excuse me. Sześciotygodniowy urlop. I am so freaking excited. Um, jestem mega, mega podekscytowana, bo najpierw jadę do Polski na wesele mojej e, bardzo dobrej koleżanki, potem jadę do Kanady zobaczyć moją psiapsi i pochodzić po górach, a potem jadę do Portugalii, do Faro, e, świętować urodziny mojej bestii. My life is perfect. I'm sorry, my life is perfect. A tak na poważnie, słuchajcie, to ja dzisiaj e, byłam w pracy i potem widziałam się z koleżankami i jest godzina dwudziesta. It's really late. Oczywiście jestem niespakowana do Polski, um, a muszę wziąć rzeczy, wiecie, takie y, na wesele, na pogodę w Polsce, w Polsce jest w ogóle bardzo ciepło, ale chciałabym zrobić haul rzeczy, które kupiłam i ten filmik pewnie będę montować sobie sympatycznie w samolocie, ale chciałam go zrobić teraz, dlatego, tu jest, dlatego że tu jest kilka jesiennych rzeczy. I tak pomyślałam, że Angie, po co robisz to teraz? Możesz sobie zrobić ten haul na spokojnie, jak przyjedziesz do domu. Bitch, wrong! Wrong! Dlatego, że pomiędzy moimi wyjazdami są trzy dni różnicy, ok? Ja wracam piątego, wylatuję ósmego, wracam dwudziestego drugiego, wylatuję dwudziestego piątego, więc ja fizycznie w domu będę drugiego października. A dzisiaj jest siedemnastego August. Sierpień. You know? Więc chciałam Wam pokazać rzeczy, które kupiłam, um, taki mały haul, um, co mam um, i popowiadam Wam trochę, co u mnie. Yay! Um, ja też nie wrzucam wszystkiego, co kupuję, you know, bo y, to by było weird, to, to nie jest jakiś kanał, nie wiem, o kosmetykach konsumpcyjny, <laughs> że ja tylko chodzę i kupuję rzeczy, no, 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 right? Um, ale chciałam Wam pokazać jakieś takie fajniejsze rzeczy, które sobie kupiłam, więc um, let's go, stay tuned. Ok, pierwsza rzecz, słuchajcie, zaczniemy sobie od Um, Space N K. Jak doskonale wiecie, Space N K jest świetne. Otworzyli nam teraz Sephorę, um, jest online, normalnie działa. Mam też Sephorę um, stacjonarnie, ale jak mam być zupełnie szczera, to nie wiem, ta Sephora mnie jakoś tak nie podnieca, bo do Sephory jest kolejka. Żeby wejść do Sephory, trzeba, trzeba stać w kolejce. There, like, there's a queue. Fucking crazy. Anyways, anywho, słuchajcie, ostatnio kupiłam sobie um, dwie rzeczy z Space N K. Um, to jest Summer Fridays, to takie serum C C i moim zdaniem to serum jest bardzo dobre. Ja bardzo rzadko kiedy kupuję sera z witaminą C. To jest moim zdaniem naprawdę, naprawdę y, bardzo fajne. Ono będzie oczywiście podlinkowane na dole. E, więc to jest jedno, to już jest moja druga butelka, jedno z moich ulubionych um, serów. Serum? Serów?
Seru? Se ser? I don't know! Okej, jeden z moich ulubionych, okej? Kolejna rzecz, z której się mega, mega cieszę i w ogóle słuchajcie, to jest coś, co ja Wam polecam po prostu na maksa. To jest, słuchajcie, duży krem. Ja go kupiłam już jakiś czas temu, ale go jeszcze nie otwierałam, dlatego że kończyłam coś innego i właśnie mi się skończył, więc stwierdziłam, że wezmę to do haulu, bo Wam tego nie pokazywałam, a to jest produkt naprawdę godny polecenia. I to jest, słuchajcie, Protini Polypeptide Cream i to jest właśnie Drunk Elephant i ja jestem mega, mega happy, ponieważ to jest, słuchajcie, sto mililitrów, ok? Tego kremu jest bardzo dużo. Drunk Elephant jest rewelacyjna firma, ona jest w ogóle pięknie pakowana, you know, that's so cute. Um, I do tego to jest gigantyczny krem, ok? To jest never ending story. Ja takie kremy, słuchajcie, kończę, no nie wiem w ile, w trzy miesiące, w sensie, że on jest bardzo duży, you know? Um, I co jest super w tym kremie, to to, że on ma taką tutaj pompkę, więc tutaj się nie wkłada żadnych y, palców do środka, więc ten krem nie jest brudny, tylko się po prostu naciska i krem wychodzi. Także w ogóle jest świetny. Dlaczego go polecam? Dlatego, że ma żelową konsystencję, jest rewelacyjny do skór tłustych, jest bardzo głęboko nawilżający, nawadniający, ma bardzo dużo peptyd, jest rewelacyjnym produktem, zwłaszcza teraz na lato, bo się nie lepi, szybko się wchłania i jest zajebisty, pracuje z większością produktów dla mnie bosko. Więc ja generalnie mega, mega, mega polecam Wam ten krem. You have to go. You have to go and buy this thing. Go for it. Perfumy z Chloe, ok? Also kupione while ago. Ale generalnie super, bo ja miałam już te perfumy i one mi się e, dopiero ostatnio co skończyły. Ja w ogóle jestem w, na etapie swojego życia, gdzie mam bardzo dużo perfum, które mi się przestały podobać, bo przestały mi się podobać takie sicklyishly sweet scents, więc mam wrażenie, że trochę się tego odsuwam i <sighs> miałam bardzo długo e, takie perfumy otwarte i one mi się dopiero co skończyły, więc stwierdziłam, że ym, czas otworzyć te. Um, I generalnie słuchajcie, to jest zapach Chloe, to jest Eau de Parfum i to jest chyba pięćdziesiątka? Jest, pięćdziesiątka, więc to są perfumy, które jadą ze mną do Polski jutro. W ogóle jakie piękne opakowanie, w ogóle w koniki. This is so cute. This is stunning. Więc w środku mamy <clears throat> travel size, który ze mną w ogóle nigdzie nie jedzie, bo ja to wypsikam w trzy sekundy, ale docelowe perfumy już ze mną jak najbardziej jadą. I to jest w ogóle, zobaczcie, jakie to jest poręczne. To jest malutkie, you know? I to jest właśnie ten taki um, klasyczny, klasyczny zapach z Chloe, ja go bardzo lubię. On jest świeży, kwiatowy, bardzo wiosenny, you know? Ale jakoś tego lata postanowiłam pachnieć jak pani wiosna. Podobają mi się takie lżejsze perfumy, więc stwierdziłam, że to jest świetny, świetny pomysł. E, ubolewam też nad tym, że moje zimowe perfumy się skończyły. Będę musiała je kupić, ale to, to przed zimą. We're gonna do it later. Ok, kolejna polecajka. Oh my god! Jezu, ok, I love, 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 love Aneta Janowska. Ok, słuchajcie, jeżeli lubicie fantastykę, e, to jest w ogóle, to jest w ogóle urban fantasy, that's, that's what it is, ok? Um, I to jest tak jakby Harry Potter, ale lepszy, bo, bo wiecie, wszystko się dzieje w Polsce. Um, I do tego jest to bardzo tak feministyczna autorka, um, więc to jest taki Harry Potter feministyczny na resorach, lepszy, bo czasami jeszcze jest, wiecie, język jest trochę bardziej witty, czasami jakoś tam padnie jakieś przekleństwo from time to time, więc to jest książka, mam wrażenie, dla um, trochę starszych osób, które lubią właśnie urban fantasy. I to generalnie jest właśnie, mówimy o Anecie Jadowskiej i to jest, słuchajcie, jej najnowszy twór, Cztery pory roku, to akurat są, przepraszam, Cztery pory magii, I'm sorry. I to jest właśnie Jadowska, Kisiel, Kubasiewicz yy, i Wójtowicz. I teraz tak, jeżeli lubicie właśnie to, co powiedziałam wcześniej, Harry Potter vibes, feministyczny, to po prostu bez zastanowienia Cud Miód Malina, Cudawianki, to są dwie książki Anety Jadowskiej, ja jestem po prostu obsessed, that's how good they are. Um, I też bardzo serdecznie mogę Wam polecić Kubasiewicz, która stworzyła ostatnio też zajebistą serię, którą teraz już w sumie przeczytałam i teraz wychodzi ostatnia książka i ja strasznie ubolewam, bo się przyzwyczaiłam do tych właśnie characters. Więc jeżeli chodzi o polskie rzeczy, to ja teraz czytam Cztery pory magii. Przeczytałam już jedno opowiadanie, bo to są, wiecie, cztery opowiadania na każdy, na każdą porę roku. Gold! Honestly, you need this, okay? You need this. Jak lubicie takie rzeczy, to you have. Wszystko będzie podlinkowa- podlinkowane, ale you need this. Okej, kolejne rzeczy i to jest, słuchajcie, coś, co kupiłam już na jesień. E, I też właśnie myślałam, że zrobię może haul trochę później, ale potem stwierdziłam, że to było bez sensu, dlatego że to będzie październik, you know? W październiku już mam troszeczkę inny content zaplanowany, więc makes no sense, right? Um, więc to, kochani, są Uggi Ultra Mini na platformie, ok? Ja je kupiłam już w sierpniu, dlatego że sobie świetnie zdaję sprawę z tego, że one będą wyprzedane. Ja je chciałam kupić w tamtym roku i dostawałam po prostu, nie wiem, jakieś palpitacje serca, ponieważ ludzie kupowali je jak i wystawiali je na przykład za... One kosztują około stu pięćdziesięciu pięciu funtów, ok? I ludzie je wystawiali na przykład za trzysta czterysta funtów. Napisałam do personal shopperki, powiedziała, że chętnie ona mi je ściągnie za czterysta pięćdziesiąt euro. That's crazy, creepy crazy, ok? Więc this is it. Kartka płaczu, right? I słuchajcie, tu są docelowe buty. Jak wiecie, ja kocham Uggi i na chwilę obecną mam w sumie trzy pary Uggów, z tą cztery. E, jedne klasyczne i to są najlepsze buty i ja myślę, że ja je znowu zakupię niedługo. E, mimo że te są spoko, to ja uważam, że te klasyczne każdy powinien mieć w szafie. Mam też chyba, to się nazywają tazy, takie na platformie, które też kocham, świetnie wyglądają i zawsze zbieram dużo komplementów za te buty. E, I mam też takie kapcie klasyczne, cozy, e, kupione na promocji jakieś za połowę ceny i w ogóle super. Więc to są, słuchajcie, są te Ugg i teraz tak. To jest w ogóle strasznie dziwna sytuacja z tymi Uggami, bo one są piękne, okej? Yay, so cute, right? Ale Bestie. Bestie. Ja je zamówiłam na internecie, okej? Zobaczcie, jakie one są piękne, są cudne. I teraz tak, ja je zamówiłam na internecie i to jest mój rozmiar. One idą takie, wiecie, true to size, to czy jak macie na przykład trzydzieści sześć, to kupujecie trzydzieści sześć. Um, I słuchajcie, jest, jest zajebiście ciężko założyć. Ale to, jak jest je ciężko włożyć, to jest masakra. Ja, ja mam taką normalną stopę, okej? Um, I ja, jak wkładam te agi tutaj, to mi trzyma tak jakby podbicie, że w sensie, że ja tych butów nie włożę, jeżeli nie mam łyżki do butów. Ok? It's a struggle. Ja próbowałam te buty założyć bez łyżki dobre pięć minut. This is ridiculous, ok? Pojechałam do sklepu, chciałam je wymienić na większe, po czym pani mi powiedziała, że okej, jasne, mogę je wymienić, tylko że one się rozciągają dwa razy bardziej niż to normalne, przez to, że są tutaj takie płytkie. Więc ja wróciłam z tą trójką, zostawiłam sobie, wiecie, tą trójkę i po prostu kupiłam sobie łyżkę do butów i będę je próbować rozciągać, bo apparently bardzo mocno się rozciągają, więc e, kupcie sobie swój rozmiar, ale błagam, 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 pamiętajcie, że zajebiście ciężko je wsadzić na nogę przez to. This is crazy, honestly. Um, więc tak, tutaj mamy drugiego buta. Ogólnie, słuchajcie, ja jestem bardzo zadowolona, bo one są bardzo ładne. Y, było też bardzo dużo takich tekstów, że się ciężko w nich chodzi. Ja uważam, że się w nich ciężko nie chodzi, ja już je wsadziłam. Ciężko się zakłada, ok? Ale jeżeli chodzi o samo chodzenie, to one wcale nie kłapią, nie spadają, są wygodne, mimo tej platformy super się w nich chodzi. Także moim zdaniem one bo, bosko. Jedyny deal, który ja zauważyłam, słuchajcie, to ja uważam, że oni je robią teraz po prostu masowo i na szybko, ok? Um, I zauważyłam, że Um, byłam w sklepie, ok? Byłam w U G G-u, byłam w sklepie i wyobraźcie sobie, że ja w ogóle powiedziałam do tej pani, że jak to jest, że te buty są oryginalne, prawda? I te słowo tutaj, jak widzicie, te U G G jest bardzo słabo wybite, right? I ona mówi, o, to musi być taki batch. I przyniosła mi takie same. Ona mówi, że chętnie bym wymienili na takie same, tylko ze sklepu. I one wszystkie takie były, a te, które ona mi przyniosła, miała w ogóle przekrzywiony ten języczek tutaj. Także słuchajcie, sprawdzajcie te pary, zanim je kupicie na przykład w sklepie. Ja polecam pójść do sklepu i je kupić fizycznie i sobie je obejrzeć, bo mi się wydaje, że przez to, że to jest bestseller, im troszeczkę odwaliło i zaczęli je masowo produkować, już bez względu na to, czy one wyglądają idealnie, a to są drogie buty, więc polecam po prostu pójść do sklepu, kupić sobie swoją wymarzoną parę i sobie ją dobrze obejrzeć, you know? Um, ale ogólnie jestem excited i ja już bym je chciała założyć i zastanawiałam się, czy nie założyć ich już do Kanady, czy nie spakować ich ze sobą. Um, ale powiem Wam szczerze, że na chwilę obecną szykuje nam się taka bardzo gorąca Kanada, taka, taka słota jesień w Kanadzie, yy, na koszuleczkę i na koszulę flanelową, także mogą zostać jeszcze yy, tutaj na spokojnie i mogą czekać na swoją kolej. Ale jestem mega, mega excited, że je dorwałam w sierpniu, więc mam już je um, na sezon dwa dwa trzy. Oh my god, słuchajcie, nie ma nic lepszego niż kupowanie rzeczy dla innych ludzi, okej? Nie ma, nie ma, po prostu jestem tak excited, jak robię prezenty, że to jest w ogóle, you know. Um, I jestem super, super pumped, dlatego że um, U mnie w rodzinie nie za bardzo są małe dzieci, you know, moja rodzina jest raczej taka dorosła i my się bardzo cieszymy, że mój brat ma córkę e, i ona jest kochana i malutka i w ogóle adorable i ona jest po prostu so sweet i jesteśmy tacy happy. Um, I kolejną osobą po tej, po tej maleńkiej dziewczynce, która już niedługo będzie mieć dwa latka, jest, słuchajcie, Amanda. I Amanda już nie jest dziewczynką, nie jest dzieckiem, ona ma, e, będzie mieć teraz szesnaście lat i moja kuzynka dostała się do swojego wymarzonego liceum we Wrocławiu. I ja jestem z niej, słuchajcie, tak strasznie dumna, bo to jest takie bardzo prestiżowe liceum, więc zajebiście. Um, plus do tego, I don't know, jakoś, jakoś czuję, że ona idzie w moje ślady, you know, bo ja jako pierwsza w mojej rodzinie zdecydowałam się, że wyjadę na studia za granicę, że zdobędę międzynarodową edukację i widzę, że ona gdzieś też ma takie bardzo ambitne plany um, i jej planem na chwilę obecną jest zostać właśnie chirurgiem plastycznym, także mint. A jestem z niej bardzo dumna, strasznie jestem z niej dumna, więc postanowiłam sprawić jej taki mały prezent z okazji tego, że dostała się do tej świetnej szkoły. My jesteśmy, ja mieszkam w Kotlinie Kłodzkiej i to jest, słuchajcie, sto dwadzieścia kilometrów od Wrocławia, to jest bardzo daleko, więc ona będzie mieszkać tam w internacie. Jestem z niej bardzo dumna, że jest tak ambitną i tak w ogóle y, taką dziewczyną, która się w ogóle nie boi, słuchajcie, mimo tego, że jest tak daleko od domu. To jest szesnastoletnia dziewczynka, ja nie wiem, czy miałabym jaja w tym wieku wyjechać do obcego miasta gigantycznego. Ja jak pojechałam na studia, to miałam dwadzieścia lat, okej? Ona ma szesnaście, także po prostu to jest bardzo dla mnie imponujące, jestem z niej strasznie dumna. Um, I właśnie z tej okazji chciałam jej sprawić taki, wiecie, mały prezent. Um, I oh my god, oh my god, oh my god, kupiłam jej, słuchajcie, taki tumbler z Starbucksa, w ogóle mega cute, taki, wiecie, na ciepłe picie. Tak się otwiera go i tak się zamyka, mega cute. Um, I uważam, że jest super cute i ten piasek tutaj, on się rusza w środku. Także hello, how cute is this? Okay? Um, więc taki, stwierdziłam, że to będzie coś fajnego właśnie, jak się będzie uczyć, czy jak na przykład będzie e, wychodzić sobie do szkoły rano, zrobić sobie jakąś kawę, herbatę, whatever she wants, tak? Czy jak będzie wracać do domu, to będzie mieć taki tumbler, bo w pociągu będzie spędzać prawie dwie godziny, <laughs> więc zawsze będzie mogła wyjść do Starbucksa i oni jej wleją w to kawę i ona będzie cały czas ciepła, to są dwie godziny pociągiem. A jak nie, to może sobie zrobić sama kawę w domu, you know? Więc vibe, right? Vibe, how cute. Um, I to jest, wiecie, taki kubek um, insulacyjny, taki z podwójnym dnem, więc on jest bardzo, bardzo ciepły. Ja sama mam na chwilę obecną, mam tych kubków z cztery, ja je bardzo lubię. One mi się super, słuchajcie, sprawdzają i to jest w ogóle mega, mega cute. E, I kolejną rzeczą, która jest po prostu aaa, so cute! Like, I want this, okay? Like, I want this for myself, okay? Słuchajcie, to jest walizka. Bo jeżeli ona mieszka, właśnie będzie mieszkać w tygodniu dwie godziny pociągiem away from home, right? To stwierdziłam, że to musi być coś, um, co będzie jej potrzebne. I myślę, że taka walizka, wiecie, taka tygodniówka, że chcecie zabrać na przykład rzeczy, nie wiem, jakieś tam rzeczy do domu, albo wymienić garderobę, albo coś przywieźć większego, albo na przykład zgarnąć książki i inne pierdoły. Stwierdziłam, że to jest świetny pomysł, okej? Świetny pomysł. E, I <laughs> oh my god!
How cute is this? I'm dying! How pretty! Czy wy widzicie, jakie to jest piękne? Jakie to ma śliczne kolory? Oh my god! I jest, słuchajcie, na czterech kółkach, zarąbiście. E, tutaj ma tą taką... <laughs> Jaki kadr! Tutaj ma tą rączkę taką wysuwaną. Ona się chyba wysuwa na jeszcze dłużej, tylko mi się zablokowała teraz w połowie. E, na pewno się, o właśnie, wysuwa się tak całkowicie. I słuchajcie, to jest w ogóle, jest zajebista ta walizka, bo ona ma w środku bardzo dużo compartments. Um, I'll show you. Będzie widać, będzie widać. Okej. Okay. Więc tak, wiecie, tu jest ten taki podstawowy compartment, a tu zobaczcie, ma takie zarąbiste to. The lengths I'm going for in these videos. Więc tak, słuchajcie, tu ma takie dwie kieszenie, tu ma zamek i jeszcze to całe się otwiera, żeby było tak jak to. Więc uważam, że ta walizka jest przezajebista. I ja się zastanawiam, ja naprawdę, słuchajcie, gdyby nie fakt, że moje walizki są Samsonite'a, to ja bym się dwa razy zastanawiała, czy sobie nie kupić jeszcze takiej, bo wiem, że mam porządne walizki i nie potrzebuję, okej? To jest wydawanie pieniędzy na głupoty, więc I'm not gonna buy it, ale po prostu moje serce aż podskoczyło po prostu do gardła, jak zobaczyłam, jak piękna jest ta walizka i ona też właśnie moim zdaniem była też w dobrych pieniążkach, także super. Więc to jest wszystko, co kupiłam. Um, jest teraz godzina pół do dziewiątej, więc ja chcę po prostu siąść, napić się czegoś, coś zjeść, bo ja, słuchajcie, jeszcze, ja jeszcze nawet nie zjadłam, tylko coś tam przegryzłam w ciągu dnia. A muszę się spakować do Polski, pozabierać rzeczy właśnie na wesele, na upalne lato, because apparently it's really warm at home. Um, I tak, jutro o godzinie dwunastej już będę w samolocie do Polski. I'm excited. Do zobaczenia i dzięki, że byliście. Bye!